Dziękuję. Mamy?
Tak.
Dobra, szanowni Państwo radni, bardzo proszę już o ciszę, dziękuję. E, wznawiam obrady dziewiętnastej zwyczajnej sesji Rady Gminy Kosakowo. E, szanowni Państwo, zostało nam nic innego, tylko przegłosować projekt uchwały, który macie Państwo. Bardzo proszę, Pan Radny.
Dla, dla formalności, e, oczywiście, tak jak mówiłem, składam autopoprawkę w wyniku naszych wcześniejszych głosowań, tych e, częściowych. E, jest uchwała e, dostosowana do w swoim brzmieniu do wyniku tych głosowań. E, i jest to autopoprawka. No te zapisy, pra, podstawy prawne, to wszystko tam nie ulega zmianie, co wcześniej wnosiłem. Paragraf pierwszy, paragraf drugi i w paragrafie trzecim zgodnie z głosowaniem e, jest ten skład e, nowy e, wpisany.
Dobrze, bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, e, bardzo proszę, e, z tyłu za mną jest wyświetlona treść tego projektu uchwały.
Zróbcie zdjęcie, póki jeszcze jest.
Muszę podejść bliżej, bo nic nie widzę. Rozmazane.
No, troszkę tak.
Też, ja też nie widzę, zlane jest.
A czy mieszkańcy widzą? Jak wygląda na transmisji?
Świetnie.
Nie, no właśnie, czy dobrze widzą?
Ani w okularach, ani
Pani Natalio, dobrze widzą mieszkańcy?
Nie. Nie.
To właśnie muszą zobaczyć.
Drodzy Państwo, ja...
Światło możemy zgasić na chwilę.
Nie, to jest rozmyte.
Drodzy Państwo, drodzy Państwo, brzmienie.
O, teraz
Teraz, o, powiększyć.
O, już
O, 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 kto jest, został przewodniczącym? Zastępcą i członkiem.
Dobrze. Tak, wszystko się zgadza?
Widać, widać, na, widać.
Widać, widać. Dobrze, szanowni Państwo, e, przechodzimy do głosowania nad projektem uchwały dotyczącej zmiany uchwały numer jeden łamane na cztery łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Kosakowo z dnia siódmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego w sprawie powołania Komisji Skarg, Wniosków i Petycji wraz z autopoprawką. Tak? Wszystko się zgadza? Świetnie, dziękuję. Momencik, panie radny, pozwoli pan. Dziękuję. Dobra, szanowni e, państwo radni, czas start. Bardzo proszę o zagłosowanie. No, okej. Gdzie jest pani radna Ewelina Zblewska?
No wyszła.
Dobrze. Nie szkodzi, bo nie, nie, mamy kworum. Dobrze, szanowni państwo, w, w głosowaniu brało udział dziesięciu radnych, wszyscy państwo wypowiedzieli.
Pięć godzin
To jeszcze dziewięć sekund jest, ale zatrzymał pan czas.
Dobrze, przepraszam. Panie radny, czy wyrazi pan zgodę, żeby ustnie wyrazić swoją wolę i zdanie?
Tak. Tak, za.
Bardzo proszę.
Jestem za.
Świetnie, odnotujemy to, pan radny e, Michał Gotowała.
Siłą refleksu.
Bardzo, bardzo przepraszam, panie radny, za...
jedenaście za.
Tak jest.
O, to teraz. O i teraz zdjęcie pójdzie.
Ale ja też tak miałem, nie? Cztery złego nie wiesz.
Spokojnie, Photoshop da swoje.
Michał, tam się ustaw i tak, tak zrób.
Dobrze, szanowni państwo, e, świetnie, bo nam super idzie. Dobrze, szanowni państwo, nie przechodź... E, Szkoda, bo chciałem jeszcze z Państwem na, ten, na jeszcze inny temat porozmawiać, ale widzę, że...
Znaczy nie, nie, nie. Ja uważam, że powinno.
No tak, nie to dzisiaj tak.
Tak, to powinno.
Dobrze.
Jeszcze jest punkt jakiś?
Nie, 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 tak, tak. Porządek obrad potrzebował, wiesz?
Jeszcze teraz sprawozdanie.
Tak, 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 moment.
Wnioski mamy, sprawozdanie.
Dobra. Przepraszam, Szanowni Państwo, e, przechodzimy w takim razie do punktu naszego trzeciego, czyli sprawozdanie wójta gminy Kosakowo z prac w okresie międzysesyjnym. Tutaj tradycyjnie Państwo otrzyma, jeśli nie zabraliście, to leżą tam przy Pani Radnej Bożenie Roszak, e, e, leży spa- sprawozdanie Pani Wójt, więc nie zostaje mi nic innego, tylko i wyłącznie przejść do punktu czwartego, jakim jest informacja z pracy Rady Gminy oraz Komisji Rady Gminy Kosakowo, sprawy organizacyjne i uchwały dotyczące pracy Rady Gminy Kosakowo. W tym miejscu, Szanowni Państwo, w pierwszej kolejności bardzo poproszę o przewodniczącego Komisji Finansów i Strategii Rozwoju, pana radnego Ryszarda Daraszewicza, i tutaj tradycyjnie mamy wnioski i będziemy od razu nad nimi głosować. Myślę, że to pójdzie nam bardzo sprawnie. Bardzo proszę.
Dziękuję Panie Przewodniczący za udzielenie głosu. Kolejno odczytuję wnioski, które zostały stworzone, opracowane na ostatnim posiedzeniu komisji w dniu jedenastego lutego. To jest pierwszy wniosek będący pokłosiem i, i też po, powstał po analizie projektu wyrażenia zgody na podwyższenie kapitału zakładowego w spółce Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych P E K O spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Kosakowie i objęcie nowo utworzonych udziałów przez wspólnika gminę Kosakowo. Jest to wniosek pana radnego Krzysztofa Toruńczaka do wójt gminy o treści: o przekazanie informacji, jaki sprzęt mienia ma zostać pozyskany i znaleźć się w środkach trwałych mienia spółki P E K O po podwyższeniu kapitału zakładowego, zakładowego, objęciu nowo utworzonych udziałów przez wspólnika gminę Kosakowo w spółce. Na obecnych sześciu członków komisji, sześciu opowiedziało się za, czyli wniosek został zaakceptowany.
Dziękuję bardzo, Szanowni Państwo. Wniosek wyświetlony z tyłu za mną na tablicy. Nie zostaje nam nic innego, tylko...
Ale dostaliśmy informację od Pani Wójt, że to na statutowe zadania.
Ale,
Ale taki był wniosek, on został...
Okej, dobrze.
Pozyskanie informacji na jaki sprzęt do mienia trwałego.
Dobrze. Aha, no, dobrze.
Momencik.
O, widzisz?
Dobrze, Szanowni Państwo, czy to jest, czy to jest dla Państwa ta czcionka czytelna?
Tak.
Tak.
Dziękuję. Dobra, Szanowni Państwo, e, czas start, bardzo proszę o zagłosowanie.
Pan Michał Rabel, Dobra, mamy wszystkich. Szanowni Państwo, wszyscy Państwo jednomyślnie, jednogłośnie wyraziliście się pozytywnie za przyjęciem wniosku. A, to może dla formalności, tak? Bardzo proszę. Bardzo proszę, Panie Przewodniczący, kolejny wniosek.
Kolejny wniosek. Kolejny wniosek radnego Krzysztofa Toruńczaka do wójt gminy. Wniosek do pani wójt o długoletni plan rozwojowy dla gminy Kosakowo wraz z prognozami finansowymi. Na obecnych sześciu członków komisji za było pięciu, jeden głos się wstrzymał. Wniosek zaakceptowany.
Bardzo dziękuję.
No tak, ogólnie to już jest git.
Szanowni Państwo radni, ja bym bardzo prosił o zagłosowanie.
Tak jest.
A dyskusja?
Nie ma dyskusji.
Nad wnioskami nie.
A, że jestem zastępcą.
A nad wnioskiem w sprawie wniosku to jest.
A. Tam ja.
Pani Agnieszka Słowik, pan Mirosław Marek i pan radny Michał Gotowała.
Siedem.
Dziękuję. Szanowni Państwo, bardzo proszę, w głosowaniu brało udział jedenastu radnych. Wszyscy Państwo zaakceptowaliście wniosek. Bardzo proszę o kolejny wniosek.
Kolejny wniosek komisji. Jest to wniosek do pani wójt o zakup budowę pomieszczeń pełniących funkcję szatni oraz magazynków na terenach wszystkich sołectw zlokalizowane przy boiskach oraz miejscach rekreacji. Na obecnych sześciu członków komisji za pięciu, wstrzymał się jeden radny. Wniosek został zaakceptowany. Był to wniosek Krzysztofa Toruńczaka.
Bardzo dziękuję.
Krzysiu, ty patrz jak głosuje.
Szanowni Państwo, bardzo proszę o zagłosowanie. Szanowni Państwo, pan Mirosław Marek. Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, tutaj tak samo jak poprzednio, wszyscy Państwo wypowiedzieliście się pozytywnie za przyjęciem wniosku. Bardzo proszę, Panie Przewodniczący.
Kolejny wniosek komisji, którego inicjatorem był pan radny Krzysztof Toruńczak do wójt gminy. Wniosek do pani wójt o zorganizowanie spotkania komisji wraz z kierownikami wszystkich referatów i omówienie bieżącej sytuacji pod kątem realizacji budżetu gminy. Na obecnych sześciu członków komisji, sześciu było za. Wniosek został przyjęty.
Bardzo dziękuję. I w tej chwili bardzo proszę o zagłosowanie.
Proszę? Tak, jeszcze jeden chyba, nie? Ale nie, tam jest jeszcze jeden chyba.
Nie.
Tak, Agnieszki Słowik jeszcze jeden jest.
Jest faktycznie. Mhm.
Dobrze. Szanowni Państwo, w głosowaniu brało udział tym razem dwunastu radnych, jeden radny się sprzeciwił, jedenastu radnych było za. Bardzo dziękuję. I mamy jeszcze jeden wniosek.
Wniosek, wniosek komisji, gdzie wnioskodawczynią była pani radna Agnieszka Słowik do wójt gminy. Zwracam się z wnioskiem o przegląd i uzupełnienie wszystkich ubytków nawierzchni na ulicy Wiśniowej w Pierwoszynie. Na obecnych sześciu członków komisji wszyscy byli za. Wniosek zaakceptowany.
Dzięki.
O, jeszcze zobaczymy głosowanie.
Teraz patrzę, jak będą głosować.
Teraz mamy, teraz mamy ciśnienie. Dobrze, szanowni Państwo, bardzo proszę.
A później realizacja.
Będę cisnął.
Pan radny Marcin Buchna. A, i ja. Pani radna Ewelina Zblewska. Tak, oczywiście.
Jeszcze jeden jest jedna słówka.
Pan Marcin Buchna. Panie Marcinie, ja wiem, że pan patrzy na czas, żeby się skończył i wywiera pan, próbuje pan co najmniej wywrzeć na nas presję, ale ja bardzo proszę. Szanowni Państwo, proszę zobaczcie.
Pan z takiego daleka pan...
Dwunastu radnych, dwunastu radnych głosowało, jeden radny się wstrzymał, jedenastu jest za. Dobrze, e, bardzo proszę, panie przewodniczący.
Szanowni Państwo, jest jeszcze jeden wniosek, który wynika ze spraw bieżących z ostatniego posiedzenia komisji. Był to wniosek radnego Andrzeja Śliwińskiego do wójt gminy o zamieszczenie w B I P zarządzeń e, wójt gminy Kosakowo z numerem oraz dopiskiem w sprawie. Bardzo proszę to zaprotokołować, to nie podlega głosowaniu, gdyż to wynika ze spraw bieżących. To wszystko, dziękuję.
A kto naszą społeczną przekaże?
Yy, mamy tu wiceprzewodniczącego. Jest. Dobra, yy, szanowni Państwo, Komisja, Komisja Społeczna Edukacji i Bezpieczeństwa. Bardzo proszę o zabranie głosu wiceprzewodniczącego, pana radnego Michała Gotowała.
Komisja do Spraw Społecznych, Edukacji i Bezpieczeństwa zebrała się jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i wypracowała czternaście wniosków. Pierwszy wniosek o nadanie nazwy ulicy Jesienna, oznaczonej w ewidencji gruntów jako działka numer siedemnaście łamane przez sześć i siedemnaście łamane przez osiemnaście, obręb Dębogórze. Głosow- jednogłośnie wszyscy byli za.
Do kogo ten wniosek? Do kogo ten wniosek?
Znaczy to jest ogólnie, to są wnioski pani sołtys.
Ale to my mówiliśmy, Ale tu my jej poddaliśmy.
Myśmy jej nie poddaliśmy. Nie, idziemy dalej, już dawno idziemy. To już prawie koniec mamy.
No dobrze.
No dobrze. Chcesz jechać?
To nie ta droga.
Dobrze, jedź. Będzie
Ona się inna droga prawda.
Panie, panie przewodniczący, ja chciałem oficjalnie wyrazić S M S-a, że w przyszłym tygodniu nie ma, nie? Żeby było.
Tak, oczywiście, ale my dzisiaj wszystko skończymy.
A ja myślałam, że pan mecenas już dawno poszedł.
Nie, jakby nie wiedziałem, że już jest po przerwie, nie? Przepraszam, rozmawiałem z panią.
Nie ma problemu.
O, wiemy, wiemy, rozumiemy.
Dobrze.
Szanowni Państwo, przepraszam, to ja dziękuję.
Czy, przepraszam, czy szanowni Państwo, szanowni Państwo, czy chcecie przerwę, żeby tutaj coś ustalić?
Dziękujemy za wytrwałość.
Tak, dwie minuty.
Dobrze.
Czekaj, ja zobaczę.
Przerwę.
Posłuchajcie,
Ogólnie, ogólnie wniosek o nadanie nazwy ulicy to zawsze sołtys z podpisami
inna procedura to jest.
Bo sołtys ogólnie...
Ale ona